Jest szósta trzydzieści. W ogóle nie mogę się dzisiaj dobudzić. Mateusz się źle czuje, a wiecie, jak to jest y, posiadać chorego faceta w domu. Szykuję się. Mam dzisiaj fajny wyjazd. Porobimy fajne rzeczy. Użyłam nowego żelu do brwi, Lash Me. Miałam go w szafie, okazuje się prawie rok i ani razu go nie użyłam. I dzisiaj był właśnie ten dzień i powiem Wam, że naprawdę bardzo dobrze trzyma. Ten z Nyxa, co używam zawsze, też jest super, ale on tak mniej je sklejał. Tylko żebyście nie zrozumieli, że sklejał, że źle sklejał, a ten właśnie dobrze skleił, jeśli to ma sens. Dobra, ubieramy się, zgarniam dzieci, zgarniam dzieci do szkoły. Kacper idzie do teatru, więc musimy się trochę wcześniej pojechać. Jedziemy do Łodzi, pokażę Wam jakieś nowości w sieciówkach, zobaczymy, co jest nowego, bo dawno, bardzo dawno nie byłam w jakichś fajnych sklepach. U nas w mieście nie ma absolutnie nic, więc, więc ruszamy do innego miasta i zobaczymy, co tam mają ciekawego. Ja czekam na Natkę, bo poszła do pracy i mam taką rozpustę dzisiaj. Zobaczymy, jak to smakuje. Mm. Ha. Dzisiaj będzie totalny dzień rozpusty, już sobie tutaj od rana pozwalam. Czekamy jeszcze, jak otworzą sklepy do dziesiątej, więc musimy jeszcze trochę poczekać. Ale już nie mogę się doczekać, żeby obczaić, co tutaj mają. Przyszła Natalka, skończyła pracę, nasza kochana. Wygląda przepięknie, ale ten mus, nie wiem jak to nazwać, co to jest ten sos, on musi być ciepły. Wprowadzamy tutaj prośbę o podgrzanie sosu.
Mhm. Albo szarlotki.
Wprowadzę, tak, w ogóle to powinno być, powinno być ciepłe.
Mhm.
Ale jak Natalko oceniasz taki posiłek?
Mm, ja dałam lepsze, ale takie mocne sześć na dziesięć.
Dobra, chodźcie ze mną na zakupy. To jest twój kolor. Przepiękna. Wszyscy powinni mieć według mnie takie body w swojej szafie. Jak nie mam co ubrać, to zawsze zakładam jakiegoś bodziaka i zwykłe dżinsy i wtedy ta stylizacja jest perfekcyjna. Tutaj są przepiękne kolory, brąz, taki krem, biel i czarny. Bardzo ich potrzebuję w swoim życiu. Ale nie wiem, czy nie będą za szerokie na mnie.
No albo rozmiar mniejszy.
Ale nawet nie chodzi o pas, chodzi o tutaj.
A, okej.
To by się ze dwie nogi chyba zmieściły.
Przepiękne są te sweterki. Ale dekolt jest taki imponujący, <laughs> głęboki chciałam powiedzieć, ale ładne.
Imponujący.
Kolorki w sklepie.
Musimy szukać żółtego koloru.
My mamy cel znaleźć żółty kolor, wszystko w żółtym kolorze. Ale ten żółty, bo tutaj trochę tak nie widać, że to jest taki żółty. Mega.
Myślę, że jakbym szła na jakąś komunię w tym roku, to na pewno ten zestaw by był...
Mnie komunia czeka za dwa lata i ciekawe, co będzie modne za dwa lata, ale to jest przepiękne.
Zobacz. Przepiękne, cudowne.
Taki lekki żółty. Fajny. Stuprocentowe trzy razy nie. To wygląda, jakbym się... Wygląda, jakbym tu mi coś ciekło pomiędzy nogawkami.
Powiedz.
Nie. Szkoda. Szkoda, bo chciałam. Patrz, na przykład te spodnie mi się bardzo podobają, ale już bym je tylko ubrała gdzieś na imprezę. No tak na co dzień nie wyszłabym z nimi, ale są fajowskie.
No, ale są przepiękne.
Do takiej szpileczki. Oh yeah. Mega. Ale rok temu bardzo długo szukałam takich, y, takich spinek wszędzie i one były tylko na Sheinie dostępne, a teraz opętały już wszystkie sklepy i mi się to bardzo podoba. Chciałabym mieć każdy kolor do każdej stylizacji na lato.
Ej, ale...
Ślicz. Natka jest szpilkoholiczką i bardzo dobrze sobie radzi na wysokiej szpilce, czego nie można powiedzieć o mnie.
Chyba mój rozmiar.
Ale mi się bardzo podoba to.
Hmm?
To daje taki elegancka pani. Bardzo ładne.
Nie.
Ja z Zarą mam coś takiego, że jak mam kasę i chcę sobie coś kupić, to tutaj nigdy nic nie ma na mnie. Ogólnie teraz chodzę i mi się trochę...
Ale dzisiaj nie mamy kasy i byśmy bardzo dużo chciały.
Ale dzisiaj nie mam kasy i byśmy bardzo dużo chciały kupić. A dzisiaj mamy plany nie kupować dużo. A właśnie zawsze tak jest. Jak mam pieniądze i chcę je wydać i mówię, to będzie dzisiaj ten dzień, kiedy zrobię dużo zakupów, to nic nie mogę znaleźć fajnego. Takie do przymiarki, brązowy, taki pomarańczowy i czarny. Ale są w bardzo fajnej cenie, bo spodnie za stówkę, topik za sześćdziesiąt dziewięć i Natalia już znalazła kolejne szpilki, które jej się podobają. Nie no, są bardzo ładne, taka satynka, śliczne.
Tam. Tam, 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 tam. Tak, co to jest?
Tutaj są co? To jest jak się za dużo najesz, żeby ci bęben nie wypadł, to
Miejsce na brzuszek?
miejsce na brzuszek. Ej, ale ten secik jest przepiękny.
Tak.
Taki daje trochę vibe nastolatki.
Białe skarpeteczki?
Jak nastolatki. Dobra, idziemy przymierzać ten brązowy komplecik.
Tak się prezentuję. Mam jakiś problem z tymi spodniami, prawda?
Tak, tu jest za dużo,
Spodnie jest jakoś tak, są tak za... Coś jest nie tak, w ogóle to światło jest niekorzystne.
ale topiki sobie bierzemy.
Fajne. Topiki sobie bierzemy. Kupujemy sobie takie dżinsiki. Nam z Natką się zawsze to samo podoba, więc idealnie chodzić na zakupy razem i robić
Powinnaś teraz przytoczyć to takie, że best, besties don't copy, they match.
Best friends don't copy, they match.
Czy twoi obserwatorzy są fanami perfum zamienników z Zary?
Nie wiem, ale ja jestem. Czy jesteście fanami zamienników z Zary? Ja męskie bardzo lubię. No tutaj nie ma, bo jesteśmy na damskim, ale Mateusz ma kilka właśnie takich z męskich. I... A tutaj jest napisane, czego to są zamienniki, bo kiedyś było chyba.
Mm-mm. Ale to jest chyba...
Widziałaś, co ja wstawiłam ostatnio na, na Instagrama?
Nie.
Poducha nadmuchana na plażę, do tego ta mata za trzydzieści pięć złotych.
No. Tak, widziałam.
Przecież ja mam, ma, pamiętasz, jak Mateusz nam kopał y, piasek na, nad morzem pod głowę? Mati nam robi takie, takie poduszeczki z piasku. Jakie perfumy? Perfumy Zara. Co nas interesuje?
Mm.
Yy, Gardenia to jest odpowiednik Y S L Black Opium, to bardzo lubię. Zara Gardenia. To jest ten Tom Ford. Przepiękne. E, zamiennik Cherry Smoothie Toma Forda. Sztos. A my potrzebujemy gardenię, której tutaj nie ma. Dobra, bierzemy gardenię. Odpowiednik Y S L Black Opium. Tak. Bierzemy to.
Happy Kido. Love you. Co o tym sądzisz?
Ale tego, moi kochani, to ja nie rozumiem. Jakby jestem bardzo otwarta na wszystkie nowe elementy mody, ale jeszcze te dwie osobno by przeszły. Ale to, to daje mi taki vibe renifera świątecznego, jego rogów, jelenia.
Ale bardzo ładnie się prezentuje na ręce ogólnie do paznokci twoich.
Nie, nie, nie. Kiedyś miałam taką nauczycielkę od matematyki i ona słynęła od tego, że miała takie ogromne biżuterię i właśnie w takim czymś bym ją widziała.
Chciałabyś uczyć matematyki?
Oliwia? Jeden plus. Na zachętę. <laughs> Tak było zawsze. Poszukujemy takiej sukieneczki. Jest bardzo, bardzo pożądana. Hurra! Przepiękna jest. I piękny kolor.
Mierzyć.
W ogóle na stronie wydawała się taka bardziej jaskrawa. Ona jest taka piękna.
Tak, a teraz jest, no, ale wydaje mi się, że ona będzie bardzo, bardzo króciutka.
Taki stonowany. No będzie króciutka, ale tobie to nie przeszkadza, bo możesz sobie pozwolić na takie króciutkie rzeczy.
Jedziemy do naszego celu, czyli jedzenie. Pyszne jedzenie. Prawie dzisiaj nic nie jadłyśmy. Nie no, zjadłyśmy to ciasto i kanapkę, ale jak na nas to jest, to jest prawie nic.
Nie, no prawie nic.
Wybrałyśmy Meksykanę. Boże, prawie bym się zabiła na schodach, ale to nic.
Słuchajcie, tu jest taki fun fact, że jak macie urodziny, to zamawiacie sobie kelnera i ten e, Zorro wjeżdża, gaszą się wszędzie światła i jest taka fajna muzyczka i Zorro do was wjeżdża z kawałkiem ciasta.
A jakbyśmy okłamały, że ja mam dzisiaj urodziny?
A nie masz?
A mam, ja mam dzisiaj urodziny. Krem z białych warzyw z krewetką w panko i oliwą, kole, i oliwą kolendrową.
To jest, to jest dla mnie to...
To jest dla mnie.
To ja na pewno.
Ja też. Ale to jest takie... Aha, bo to jest wiosna. Okej, takie wiosenne menu.
Tak. Tak.
Polędwiczki wieprzowe podawane z sosem... Nie, nie, nie. No mięsa to nie.
W ogóle sałatka z krewetkami smażonymi na maśle i truskawkami?
I truskawki.
Nie.
Mm. Ja nie jestem w ogóle fanką połączeń słonego i...
Nie.
i...
Halo? Musisz...
Dwa razy się zabiłam na schodach. Dobra, mamy naszą zupkę z... Co to była za zupa?
Krem białych warzyw.
Krem z białych warzyw z krewetką. Sialalala.
Pan się.
Nasze główne danie. Enchilada w sosie chili con carne. Nie, chili con carne jest w środku, a ja mam burrito wegetariańskie.
Mm. Mm.
Oh yeah.
Yum.
Ta sałatka wygląda na fajną.
Jest.
Zaraz zjem. Ja lubię. No ale ty masz to. Ty masz jackfruita.
Jednak nie lubię kolendry aż tak bardzo. Ale sriracha pyszne.
Mm. Mhm.
Mm. Ale dobra.
Mhm.
Ale kolendry nienawidzę. O fuj.
Ja nie jestem fanką nigdzie limonki. Jakby nie ma dania, którym mogłabym się skropić.
W drinku. Czy nawet w drinku, nie?
O! No nie. Nie lubię w ogóle żadnego cytrusa.
Serio?
<clears throat>
Ja nie znam tego faktu o tobie.
Jak to?
No tak, cytrynka nie, ale... A sok wyciskany z pomarańczy?
Mm-mm. No tak raz na jakiś czas, jakiś rozwodniony, no to okej.
My już wracamy, ja jestem bardzo zmęczona tak intensywnym dniem. Wracamy, trzeba odebrać dzieciutki z placówek. Pokażę Wam w domu, co kupiłam. Nie jest tego aż tak dużo, ale nie obeszło się bez jakichś małych zakupów. Byłyśmy w Primarku na chwilę, chociaż powiedziałam sobie, że tam nie wejdę. Ten sklep jest, ten sklep jest złem. Tam podobało mi się tak naprawdę wszystko. Kupiłam tylko na szczęście kilka rzeczy.
Ale gdybym mogła, kupiłabym na pewno tego o wiele, wiele więcej. I mam ogromny sentyment do tego sklepu, bo jak mieszkałam kiedyś w Anglii, to, to był taki must have moje i mojej mamy. Raz w tygodniu pozwalałyśmy sobie na jakieś pierdółki, jakiś shopping właśnie z Primarku i jak on wszedł do Polski, to, to dobrze, że nie wszedł do naszego miasta. O, także pokażę w domu, co kupiłyśmy. Ja już w domu, dzieciaki na górze szaleją, jak słychać. Kupiłam e, perfumy z Zary. Takie. E, to jest Gardenia, odpowiednik Y S L Black Opium. I kupiłam te. To jest Golden Decade i to jest odpowiednik. Czego to jest odpowiednik? Libre. Klasycznego Libre. Prze, przepiękne dwa zapachy. E, w Primarku za piętnaście złotych dwie czapeczki dla dzieci. Myślę, że to już się niedługo przyda. Kupiłam taką piękną koszulkę dla Kacperka. Też w Primarku. Nie mogłam wrócić bez czegoś dla Kuby. Avengersowe kąpielówki. Dzisiaj akurat mamy trening na basenie, więc e, idealnie się sprawdzą. Kuba uwielbia Avengersowe rzeczy, tak? Jak oceniasz te, te?
dziesięć na dziesięć.
I co, myślisz, że dadzą Ci taką super moc i będziesz tak ekstra super ludzko?
A ile kosztowały?
A kosztowały, mój kochany, dwadzieścia sześć złotych.
Ale dużo.
Dużo, nie?
To.
A kupiłam sobie perfumki. Chcesz powąchać? Patrz, tutaj jeszcze czuć. Ble? Mm, jeszcze takiego jednego, jednego, jednego jeszcze, jeszcze jednego, jeszcze jednego.
Nie! <laughs> No.
Ja się stęskniłam za tobą. Ała! Kupiłyśmy sobie też ten topik z tego brązowego kompletu, bo ogólnie nam nie siadł cały komplet, ale bluzka jak najbardziej, tak? Co? Kocham cię. I kupiłam przepiękne dżinsy. Będę musiała je przymierzyć. Dobra, pokazuję jeszcze spodnie. Bardzo fajnie będą wyglądały do szpilek, do klapeczek. Fajnie leżą. Tak tutaj fajnie talię podkreślają. Myślę, że bardzo dobry zakup. Jeśli podobał Wam się ten film, zostawcie lajka pod filmem, zostawcie subskrypcję. Filmów będzie jeszcze dużo, dużo więcej. E, także zostańcie z nami i czekajcie na nowości.